Jest razem z nami Chris Malinski. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Ale pięknie nam grasz od rana.
Dzisiaj nam naprawdę umilasz dzień, ale człowieku, komu ty nie umi- umilałeś dnia, wieczorów? No zwiedziłeś kawał świata, byłeś w ilu? sześćdziesięciu krajach, ponad sześćdziesięciu kra- e, krajach. Podróżowałeś ze swoją muzyką, bo grałeś na statkach pasażerskich.
Prawda. To prawda, tak.
Prawda, wszystko.
Na jakim największym statku grałeś? Jesteś wykształconym muzykiem, saxophone tobie towarzyszy od dłuższego czasu.
Multiinstrumentalistą, tak.
Jaki statek był taki najbardziej wyjątkowy, na którym grałeś?
No taki duży, gdzie znajdowało się ponad pięć tysięcy pasażerów plus dwa i pół tysiąca załogi. Także mówimy tutaj siedem i pół tysiąca osób w Stanach Zjednoczonych, gdzie wypłynąłem z Miami i zwiedziłem Wyspy Kara- Karaibskie.
Mhm.
Mhm. A jak to się stało, że w ogóle trafiłeś na ten statek? Tak w ogóle na statki, że, że się tym imasz.
Tak można powiedzieć, że to był troszeczkę przypadek, ponieważ w roku dwa tysiące czternastym, kiedy wróciłem z Australii, też spędziłem cały rok dwa tysiące trzynasty w Australii. Kiedy wróciłem tutaj do Europy, nie potrafiłem się odnaleźć. Także to mieszkam obecnie między U K a Polską, koncertuję. Mamy granice otwarte, cała Europa jest otwarta, tak? I w dzisiejszych czasach żyjemy, gdzie działamy globalnie, prawda? Nie lokalnie. Także e, nigdy bym nie przypuszczał, że mm, będę jechał do pracy aż do Miami z mojego rodzinnego miasta z Piły, przykładowo, tak?
Mhm.
Ludzie czasami narzekają, że mają kawał drogi do pracy, godzinkę, tak? A ja musiałem jechać do pracy do Miami. Ale e, jak to się stało? To, był, to była kwestia przypadku tak naprawdę. Po powrocie z Australii e, nie wiedziałem, co ze sobą zrobić za bardzo, czy wrócić do Polski, czy wrócić do Irlandii, w której mieszkałem wcześniej, północnej, do U K. E, I kolega mi e, doradził, że jak nie wiesz, co masz zrobić, to postaraj się dostać na statek, a na statku będziesz miał czas, żeby się zastanowić, co dalej. I tak faktycznie się wydarzyło. Złożyłem C V przez internet do paru agencji artystycznych, zostałem wyselekcjonowany, potem musiałem zdać egzamin. Potem zostałem wysłany do Liverpoolu na treningi, ponieważ każdy członek załogi, każdy człowiek, który pracuje na statku, oprócz tego, że robi swoje, ma swoje zadania, to również musi ratować pasażerów w przypadku zagrożenia. Także trzeba przejść wszystkie certyfikaty, tak, kursy medyczne, tak, B H P, przeciwpożarowe i tak dalej, i tak dalej.
Czyli musieliście mieć kursy medyczne, tak? Też?
Także taki trening odbyłem w Liverpoolu, on trwał tydzień czasu i już mając te certyfikaty, mając badania medyczne w Stanach Zjednoczonych, również musiałem zrobić parę szczepionek zaległych, których nie miałem zrobionych w dzieciństwie.
Okej.
Mhm.
No i wtedy wyjechałem na podróż i tak to się zaczęło. Tak naprawdę myślałem, że to będzie tylko kwestia jednego kontraktu, ale jak to się mówi, no E, to wciąga, tak? E, piękna pogoda, wspaniałe krajobrazy, cudowni ludzie.
No właśnie.
E, możecie sobie wyobrazić, że na statku energia jest bardzo pozytywna, e, ponieważ no, każdy przyjeżdża na urlop, tak? E, z, z uśmiechem na twarzy.
No właśnie, ale czy wy mieliście trochę wolnego, trochę mogliście skorzystać z tych pięknych okoliczności przyrody? Bo wy zazwyczaj graliście wieczorami, znaczy mówię tutaj o muzykach.
E, je, mhm. Tak, muzycy, cały entertainment team a, m, miał a, parę fajnych przywilejów, pomimo tego, że nie musieliśmy pracować cały, całymi dniami, mieliśmy wolny dzień. Ja w ogóle byłem bardzo wielkim szczęściarzem, bo tak naprawdę pracowałem w, w liniach tutaj w Europie, pracowałem tak naprawdę dwie godziny dziennie wieczorami. Także z samego rana po śniadaniu brałem sobie rowerek, nie było mnie cały dzień, aż do godziny siedemnastej, osiemnastej zwiedzałem, robiłem co chciałem, wracałem na statek, brałem prysznic, restauracja, kolacja i szedłem do pracy. Grałem trzy cztery sety solowe i to było tyle. Także można powiedzieć, że każdy, każdy członek załogi na statku pracuje bardzo, bardzo ciężko. Możecie sobie to wyobrazić, czasami nawet bez dnia wolnego przez parę miesięcy. E, no oprócz Chrisa Malińskiego oczywiście, tak?
No wiadomo, ale Chris, zanim e, jeszcze wypuścimy cię potem na scenę, ja chciałbym zapytać o to, czy to jest tak jak na Titaniku. Nie mówię o tym, jak to się skończyło, bo widzieliśmy w filmie, że te imprezy dla załogi przenoszą się pod pokład i tam są takie ostre potupajki, gdy u góry wszyscy chodzą w brylantach.
To jest konkretna balanga.
Czy tak też to wygląda w normalnym życiu?
Mm, tak też to wygląda. Tak, jako e, e, załoga, nawet, że tak powiem, a, mm, e, Majtek, który mhm. sprząta kabiny i tak dalej, też ma możliwość uczestniczenia w crew barze, w imprezach, w dyskotekach, które są tak naprawdę organizowane każdego wieczoru. Możecie sobie wyobrazić, jest ponad siedemdziesiąt osiemdziesiąt narodowości ludzi pochodzących z, z siedemdziesięciu osiemdziesięciu różnych krajów, z samej załogi.
Aha.
Także
A czasem pasażerowie chcą zejść tam parę...
no niestety nie mogą.
Nie mogą.
Nie mogą. Mamy...
Czyli jest ten podział też taki, tak?
Oczywiście, że jest podział. My też nie możemy na przykład wejść do kabin pasażerów.
Mhm.
Także możemy się socjalizować, możemy być przyjaciółmi, aczkolwiek zbyt bliższe kontakty nie za bardzo, tak?
Mhm.
Okej.
Przez pandemię niestety chwilowo jesteś uziemiony, ale dzięki temu mamy szczęście i udostępniamy tobie naszą scenę dzień dobrową i nie wypuścimy cię jeszcze bez jednego utworu.
My mamy szczęście.
Jaki to będzie utwór, to będzie niespodzianka, okej?
Oczywiście.